Ćwierćfinał już zakończony. Wiemy, kto z kim pojedzie w półfinale. Mamy jedną niespodziankę. Ja jestem Bartek i dzisiaj omówię Wam te trzy spotkania ćwierćfinałowe. Zaczniemy od takiego najbardziej pojedynku, w którym wszystko było raczej wiadome. Motor Lublin, Falubaz Zielona Góra 58-32 wygrywa Lublin. No i w dwumeczu 112-67 Lublin awansuje do półfinału. No mecz taki, można powiedzieć, po prostu był. Drużyny odjechały, Falubaz dał zawodnikom pojeździć, nie robił żadnych rezerw taktycznych ani nic, po prostu była ZZK za Jarka Hampela, więc każdy mógł pojechać po 6 razy. W Lublinie także każdy sobie pojeździł. Mecz po prostu był, bo musiał się odbyć. Raczej nikt tutaj się nie spodziewał spektakularnego odrobienia strat przez Falubaz. Tutaj szybko po prostu przejdę przez punkty, jak to wyglądało ze strony Motoru Lublin. Kubera 10 plus 1, Cierniak 10 plus 3, Holder 6 plus 2, Lindgren 11 plus 1, Zmarzlik 13, Przyjemski 5 plus 1, Bańbor 3 plus 1, no i Jaworski niestety szansy nie dostał, a szkoda, bo mogliby puścić juniora chociażby w biegach nominowanych, gdzie już, no bądźmy szczerzy, i tak byliśmy pewni, że to Lublin awansuje z pierwszego miejsca do półfinałów. Natomiast jeśli chodzi o Falubaz, to tu Przemek Pawlicki 12, Sużytek 3 plus 1, trochę jak na moje to mało. Spodziewałem się chociaż trochę lepszego występu Michała, ale może w przyszłym sezonie pokaże się jako odkrycie sezonu. Jensen 8 punktów, ZZ za Hampela zrobiła 3, zaczęło się dobrze od 3 punktów Jensena, ale potem kto jechał z ZZ, ten przywoził 0. Piotrek Pawlicki 8, Sadurski 1, Hurysz 0, Janka Kwecha tym razem nawet nie było na rezerwie, więc można powiedzieć, że pożegnał się chyba z Zieloną Górą, więc jego transfer do Torunia jest coraz bardziej realistyczny. Co jeszcze mogę powiedzieć o tym spotkaniu, to to, że dużo ostrzeżeń, po trzech zawodników z każdej drużyny otrzymało takowe ostrzeżenie. Drugim ćwierćfinałem był mecz Grudziądz-Wrocław, gdzie to ja, szczerze mówiąc, sądziłem, że Grudziądz pobije się o to, żeby wygrać ten dwumecz ze Spartą Wrocław i żeby to Wrocław był w pozycji lucky losera. A tu proszę, Wrocław pierwszy raz w tym sezonie wygrywa na wyjeździe 41-49 i to Wrocław awansuje do półfinału. A co do losów Grudziądza jeszcze przejdziemy do tego później. No i ogólnie mecz na początku bardzo pod dyktando Wrocławia, 10 punktów już po czterech pierwszych biegach. Potem Grudziądz nie odrabiał tego przez kolejne biegi, dopiero od dziewiątego biegu zaczęła się jakaś jazda ze strony Grudziądza, trochę podrabiali, ale to i tak okazało się potem za mało.
Wrocław pokazuje to, co obiecał Artiom Łaguta, że w playoffach to Wrocław będzie nie do dogonienia i już, już czekam na ich mecz z rywalem półfinałowym, bo zapowiada on się naprawdę bardzo ciekawie. Jeśli chodzi o punkty, to Max Fricke 10 plus 1. Jaimon Lindsay trochę zawiódł, tylko 3 punkty na swoim torze, spodziewano się pewnie trochę więcej. Jepsen Jensen 12 plus 2, ciągnął GKM jak tylko mógł razem z Maxem Frickiem. Pludra 1 plus 1, Tarasienko 9 i na pewno szkoda tej taśmy, bo gdyby nie ona, mogło to by się totalnie odmiennie skończyć. Chodzi o to, kto jako lucky loser się dostał. Łoboniecki 0, Małkiewicz 6, Przanowski szansy nie dostał. Natomiast jeśli chodzi o Wrocław, Biuli zanotował mecz życia na torze w Grudziądzu. Zrobił aż 11 plus 2 przez pewien okres, czyli dwie serie startów niepokonany. Gus 2 punkty dorzucił co mógł. Łaguta 13, już nie tak źle jak to było w rundzie zasadniczej. Kowalski 7 plus 3, też przez pewien okres tylko jeden zawodnik, którym jest Michael Jepsen Jensen, zdołał go pokonać. Janowski 9 plus 1, dobry początek, ale potem 3 jedynki pod koniec. Krawczyk 4, no i Kowolik 3, po raz pierwszy wygrał wyścig na wyjeździe. No i Mikołajczyk szansy nie otrzymał. No i przechodzimy do trzeciego meczu. Gorzów, Toruń i to Gorzów wygrywa 51-39, ale to Apator z Toruń jakimś cudem, jakimś niewiarygodnym sposobem okazał się lucky loserem w tych ćwierćfinałach i to oni jako czwarci awansują do tych półfinałów, co jest tym bardziej ciekawsze, że jechali w tym meczu praktycznie w dwójkę Dudek, Lambert, więc naprawdę Toruń może mówić o dużym szczęściu, że Grudziądzowi tak nie poszło, bo no praktycznie do ostatniego biegu ważyły się losy tego, kto jako ten czwarty dostanie się do półfinałów, no i 2-4, czyli 4-2 dla Torunia dało właśnie Toruniowi to, że jadą w półfinale i mają o kolejne 4 mecze więcej w sezonie. Przechodząc do punktów, Dudek 17 punktów, totalny lider i totalny rider tych ćwierćfinałów. Przedpełski 1 plus 1 tylko, no na pewno dużo, na pewno zawiódł Przedpełski, spodziewano się pewnie trochę lepszego wyniku. Lampart 2 punkty i uraz, przez który nie mógł kontynuować zawodów.
ZZ za Emila tym razem trochę lepiej, 7 punktów. Lambert 15 i taka ciekawostka ode mnie. Dudek razem z Lambertem zrobili tyle samo punktów co cały Falubaz w Lublinie, więc naprawdę to pokazuje, jak ważni są w tym sporcie liderzy i że naprawdę warto chociaż jednego takiego mieć, który gwarantuje te punkty. No tutaj Apator miał tych dwóch, no i dzięki temu udało im się przejść dalej do półfinałów. Lewandowski 3 plus 1 też ważne punkty dołożył, Kawczyński 0, no i Rowe dwa razy pojawił się na torze, zdobył 1 punkt. Natomiast jeśli chodzi o Gorzów, Woźniak 8 punktów, Miśkowiak 7 plus 1, dobry występ Miśka, Vaculik 9 plus 1, no i mógł stać się bohaterem Grudziądza, gdzie mógł bardziej przeblokować Dudka. W biegu 15 nie zrobił tego, stał się trochę mówiąc bohaterem Torunia. Adam Bednar 1 punkt, ale myślę, że jeszcze będziemy dobrze mówić o tym młodym czeskim zawodniku. Ma czas i tak już swój pierwszy debiutancki punkt zdobył w tym meczu. Thompson 13 plus 1, Paluch 11 plus 2, bardzo dobry występ Oskara i naprawdę szapoba dla niego. No i Stojanowski ważne 2 punkty. No i tak prezentowały się oto ćwierćfinały. Do półfinałów dostał się Motor Lublin, Sparta Wrocław, Stal Gorzów, no i jako lucky loser Apator Toruń, tylko przez to, że byli wyżej w tabeli. No i układy półfinałów prezentują się tak, że to Lublin jedzie z Toruniem, a Grudziądz z Wrocławiem, więc naprawdę zacieram ręce na ten mecz Wrocławia z Gorzowem, przepraszam, jeszcze powiedziałem Grudziądzem z Gorzowem. Naprawdę czekam na to spotkanie, bo zapowiada się bardzo ciekawie z tą formą Wrocławia, jaką obecnie prezentuje. Ja dziękuję za obejrzenie tego materiału, zapraszam już na następne podsumowanie, tym razem już półfinałów i potem finały. Kończy nam się powoli sezon. Dziękuję za oglądanie, widzimy się już w następnym odcinku.